jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku.
Córko, czy chcesz być świętą? Nie obawiaj się.
Jezus wrócił do tego samego tematu, co w poprzednim orędziu. Co to dokładnie znaczy być świętą?
Być świętą to być czystą i całkowicie oddaną mnie. Święta ma pracować z miłością dla mnie. Święta ma mnie kochać i być blisko mnie. Święta ma być posłuszna prawu. Święta ma być jak ja.
Czy można być świętą tylko w sercu?
Tak.
Czy serce jest tym, co liczy się bardziej aniżeli święte szaty?
Tak. Serce jest tym, co ważne. Pozostań blisko mnie. Zostań blisko mnie. Nie jesteś tak blisko, jak sobie tego życzę. Czuję, że mnie unikasz.
Jezus nie był zadowolony.
Ja jestem święty, a więc chcę, abyś ty była święta.
Naprawdę chcę być blisko Ciebie.
Czy naprawdę tak myślisz? Czy naprawdę mnie szukasz?
Nie zostawiaj mnie.
Nie zostawię.
Nigdy?
Nigdy. Córko, nie obawiaj się. Boisz się, że habit sprawi ci zmartwienia. Tak, powiedz to.
Zebrałam całą swoją odwagę. Naprawdę nie chcę nosić szat zakonnicy. Kocham Cię taką, jaką jestem.
W końcu odważyłaś się, aby to powiedzieć, córko. Jestem zadowolony z ciebie, ponieważ jesteś prawdomówna. Ja, Bóg, kocham cię. Miej świadomość, że kłamałabyś przed moim obliczem, gdybyś powiedziała coś przeciwnego.
Czułam, że Bóg był tak zadowolony, ale mógł być smutnym.
Nie jestem smutny. Posłuchaj mnie. Chcę, abyś była święta w sercu, nie w habicie.
Co to znaczy częściowo? Czy nie chodzi o to, że bycie częściowo świętą oznacza nienoszenie szat?
Częściowo łączy się z tym samym znaczeniem. Nie trzeba świętych szat, aby być świętą. Cóż warte są święte szaty, jeśli serce nie jest święte? To tak jak sól, która utraciła swój smak. Zamierzam być bliżej ciebie. Przyprowadzę cię bliżej mnie. Czuj się kochana przeze mnie. Nie obawiaj się mnie. Jestem pokojem. Ja, Jezus, prowadzę cię. Ja cię prowadzę. Módl się więcej i pracuj ze mną w ten sposób. Powiększaj swoją wiarę we mnie. Odczuwaj potrzebę mnie. Bądź czujna, bo czas jest bliski.